Odginanie się. Rozdział 94. Katharsis. Wśród fetoru. Tu, na drodze polskich saperów, przedwczorajszej nocy, rozdział 83, wczorajszego dnia, zatory, strącane czołgi i działa, miażdżeni ranni, idące do ataku bataliony, zabijani. Teraz droga pusta. Czasem przemknie łazik, mignie blada twarz pod nasuniętym hełmem, kresa zaciętych ust, opętaniec, bo w drogę biją. Dopiero po chwili pełznący pod górę człowiek wyznawać się poczyna w życiu drogi. Na prawo uklecili sobie schron żandarmi i regulują ruch, bo droga w tej minucie pusta w następnej może spęcznieć w nieprawdopodobne wehikuły i nieprawdopodobnych turystów. Ci żandarmi, którzy na niej regulowali ruch w te dni, przeszli staż regulacji ruchu w piekle, na imieniny Belzebuba. Na lewo, w car park, aż roi się pod siatkami maskowniczymi, pod każdym kamyczkiem. Na prawo, gdzie wejście do jarów A i B pnie się pod strome pęknięcie ziemi, ciepła przytulność zasiedzenia ludzkiego. Tak myśliwy, pochyliwszy ucho do nory, czuje puszystość zaczajonego zwierzęcia i jego szybkie bicie serca. Jak spojrzeć w oczy tym ludziom, którzy wszystko z siebie dali? Do jakich słów, do jakiej postawy psychicznej, do jakich umocnień na duchu, do jakich pocieszań jestem uprawniony? Człowiek siedzący w miejscach spokojnych, kiedy oni się tu krwawili. Pocisk rąbnął. Za blisko. Przypikowałem pod ścianę i nagle za workami odkryłem ciepłe gniazdo ludzi. Podnieśli na mnie nosy, czarne od jakiejś sadzy. Wyglądali nieco jak pisklęta, które otwierają dzioby. Czy klasztor już zajęty? Wstała we mnie żałość, której goryczy i teraz, kiedy wiem, że z niczego nie rezygnujemy, nic nie może usunąć. Żałość września. Kiedy na drogach ucieczki pytali mnie, czy prawda, że przyleciało 600 samolotów angielskich, czy prawda, że pancerna dywizja niemiecka wyleciała na naszych polach minowych? Na tej drodze, pełnej zaduchu trupiego i swądu spalenizny, panowała czysta i rześka atmosfera wierzących i walczących pierwszych dni wrześniowych. Tak, Te twarze z plamami sadzy na nosach, podniesione ku mnie z nadworków, dziwnie przypominały rozwarte dzioby piskląt. Jeśli gdzie są i żyją, jeśli trafi im do rąk ta książka, niechże ją przyjmą ode mnie jako nawiązkę za wiadomości zbyt nikłe, za pokrzepienie zbyt małe, jakie mogłem dać wówczas. Droga się wypiętrza. Tu jest punkt, w którym na hamulcach ręcznych wisiał trzymany mdlejącymi rękami czołg, nim po 2 godzinach runął w przepaść. W lewo, w dół z tej przepaści teraz dochodzi huk. To moździerze karpackiej. Cenne to pociski, dostawiane samochodem ciężkim, potem lekkim, wreszcie znoszone przez noszowych tą ścieżką przemyślnie przeprowadzoną przez saperów, co opisałem w rozdziale 38. W noc wczorajszą, z 11 na 12 maja, specjalny obserwator moździerzowców siedział pod drogą i alarmował, gdy z drogi leciał głaz. A wówczas wszystko się chowało. Dwóch ludzi spadło tej nocy i potłukło się. Podporucznikowi Burzyńskiemu przygniótł biodro bantam. Moździerze kresowej dywizji mają stanowiska od drogi w prawo, a więc w górę. Jest to Jar A, w którym gnieździ się również 13. Baon. Jar pnie się stromizną 60 stopni. Żołnierze, resztki 13. Baonu, siedzący w nim po wczorajszej masakrze, z trudnością znajdują załomki na tyle płaskie, by się nie zsuwać. Trzeba podbierać nogi. Środkiem przepycha się charkot i rzężenie krwawego trudu noszowych amunicji, dźwigających do 54 kilogramów. Zwłaszcza tych z 18 Baonu, którego moździerze stoją najwyżej. Jest rozpacz z załatwianiem potrzeb fizjologicznych. Pouczano żołnierzy, żeby posiłkować się blaszankami po konserwach. Ale blaszanki nie ma gdzie wyrzucić. Pocisk się rozerwał, opowiada jeden z żołnierzy. Coś poleciało mi na głowę. Myślę, że mnie trzaśnie odłamek, ale to na szczęście było gówno od tych wyżej. Chłopak z pepanców, które w tej bitwie nie miały zastosowania i poszły do służb pomocniczych, zsuwa się właśnie z jaru. Z podkoszulka, który kiedyś był biały, wyrasta prosta łodyga szyi opalonej na brąz, konary ramion powiązanych węzłami muskułów. Chłopak ładuje w nosidła, które ma na plecach, 6 naboi do ciężkiego moździerza. Każdy nabój 9 kilogramów. Pójdzie teraz 20. raz. Z takim ciężarem. Nie odpoczniesz? Łokciem starł pot spływający na oczy. Oczy wyjrzały, dobre i mocne, uśmiechnął się szeroko.
Tydzień już tak nosimy, pogładził opakowanie. To najlepsza odpowiedź Wandzie. Kto był w te dni między żołnierzami, będzie na całe życie wiedział więcej o Polakach niż inni. Będzie się czuł z nimi bliżej, tak blisko jak ja w tym jarze, w którym ze wszystkich stron wyciągały się do przybysza manierki z ich nędzarskimi racjami wody. Przypisek po bitwie. Czytałem listy wysyłane w tych dniach, po odparciu naszego ataku. W tych dniach, kiedy oczy żołnierza widziały tylko nieskończone szeregi sanitarek i kiedy żołnierz orientował się już, że nie poszliśmy naprzód. Zabawny naród Polacy. Wybuchła wtedy w dni klęski istna gaskonadalistów. Albo wszyscy przepadniemy, albo pójdziemy naprzód. Wszystko równo ich dostano. Nie może inaczej być. List do żony w Afryce. To cóż, że były straty. Nie można ciągle wierzyć w cuda. A zresztą za cuda trzeba też płacić.